Łukasz, powiedz mi jeszcze, gdybyś mógł wytłumaczyć takim prostym językiem, żeby każdy to zrozumiał, jak ten cały system ze sobą współpracuje. Tutaj mamy kominek z płaszczem wodnym. Gdzie ta woda? Co to jest bufor i po co? I jak to wszystko też współpracuje z pompą ciepła?
Dorota, ja widzę, że pytania coraz bardziej konkretne są.
<laughs> Tak.
Czy ty się chcesz doktoryzować z budowy?
No na pewno moja wiedza jest dużo większa niż na początku.
Ja myślę, że następna budowa to będziesz uczyła fachowców, jak poprawnie to zrobić.
Może tak być.
A na pewno jak poprawnie palić w kominku. Kominek z płaszczem wodnym to jest kominek, którego woda albo okala korpus urządzenia, albo jest wymiennik tylko i wyłącznie w górnej części. Więc tutaj prawie nawet może być osiągalne 85% tej energii, którą daje kominek, to idzie na wodę. Nie tutaj na pokój, tylko na wodę. A ta woda dzięki spięciu hydraulicznemu może być do bufora, do centralnej wody użytkowej, czyli tak jak mówiłem Ci na początku. Kominek wspomaga tą pompę ciepła podczas silniejszych mrozów, a Tobie daje oszczędność.